Już wam tłumaczę, dlaczego ostatnio nie ma odcinków na Pozdro z K R L D. Otóż nie mogę znaleźć mojej północno-koreańskiej czapki. Bez niej nie mogę nagrywać filmów. I nie wiem, gdzie jest. Witam wszystkich serdecznie na Pozdro z K R L D, jedynie słusznym kanale o Korei Północnej. Nazywam się Emil Truszkowski i na tym kanale opowiadamy o podróżach do Korei Północnej i generalnie o tym, co się dzieje w tym niezwykle tajemniczym i ciekawym kraju. Dzisiaj odcinek taki newsowy. Po pierwsze, nowy sezon Pozdro z K R L D, siódmy sezon już, wow. Startuje dziesiątego października. dziesiątego października będzie siedemdziesiąta piąta rocznica założenia Partii Pracy Korei, czyli jedynie słusznej partii rządzącej K R L D. Więc to jest dobry moment, żeby opublikować w końcu pierwsze odcinki kolejnego sezonu. Jest to sezon, który nagrałem w trakcie wyjazdu na Sylwestra do Korei Północnej, więc dość no, materiał już e, e, stary, ale jeszcze nie przeterminowany. Spokojnie, w przypadku Korei Północnej te materiały się nie, nie przeterminowują aż tak szybko, uwierzcie mi. Um, dlaczego tak długo zwlekałem z publikacją materiałów? No po pierwsze miałem ostatnio dużo pracy nad drugim kanałem, kanałem o Japonii oraz moim nowym kanale na Twitchu, gdzie streamuję prawie codziennie z Japonii. Zapraszam serdecznie, ostatnio robię dostawy jedzenia na Uber Eats. Jest wesoło. Wpadajcie na Twitch. I generalnie przez to, że obecnie nie da się pojechać do Korei Północnej, no to nie mogę nagrywać kolejnych sezonów. Ja na dwa tysiące dwudziesty rok miałem zaplanowane przynajmniej dwa wyjazdy do Korei Północnej. Słuchajcie, i było dużo chętnych na te wyjazdy. Mieliśmy jechać wspólnie, no ale wiadomo, z powodu kowida nigdzie nie pojechałem, więc no, czas opublikować ten stary materiał, który nagrałem w trakcie wyjazdu na Sylwestra, na koncert noworoczny Morabong. Pierwszy odcinek już widzieliście, ten sylwestrowy special, a teraz będę wrzucał po prostu po kolei odcinki z całego naszego wyjazdu. Mam nadzieję, że was to zainteresuje. Kiedy kolejny wyjazd do Korei Północnej? Nie wiem. I prawdopodobnie nie nastąpi to szybko. Na pewno nie w tym roku. Czy w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie można pojechać do Korei Północnej? Szczerze mówiąc, wątpię. Japonia się otworzy dopiero w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla turystów.
A moim zdaniem Korea Północna będzie jednym z ostatnich krajów na świecie, który, który się otworzy w ogóle dla e, turystów z zagranicy. Więc ja bym się nie spodziewał powrotu mm, turystów do K R L D w najbliższym czasie. Nasi koreańscy przewodnicy, no niestety będą musieli sobie jakoś poradzić bez nas przez długi, długi czas. Oczywiście Was poinformuję, jak się Korea Północna otworzy. Wtedy będę organizował kolejne wyjazdy. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że uda się w najbliższej przyszłości pojechać, ale no na razie to nie jest możliwe. A teraz przechodzimy do wiadomości. Ostatnio e, troszkę się działo wokół Korei Północnej. Była ta sprawa zastrzelenia urzędnika. Kim Jong Un przeprosił, oficjalnie przeprosił Koreę Południową i prezydenta Korei Południowej za ten incydent i obiecał poprawę, po-, obiecał poprawę w ten sposób, że no ma nie dochodzić już do takich incydentów w przyszłości i ma nadzieję, że ten incydent nie wpłynie na mm, dobre relacje między Koreami. Ja się nie spodziewałem, że Kim Jong Un przeprosi, że w ogóle Korea Północna podejmie ten temat, że przeproszą. Zazwyczaj tego nie robią, więc to jest dobry sygnał. I w sumie po tych przeprosinach nic nie było już o tej całej sprawie słychać. Ja przynajmniej nic w ogóle już nie widziałem na ten temat. W polskich mediach ucichło. Było tylko oczywiście o tym, że Korea Północna kogoś zastrzeliła, nagłówki sensacyjne jak zwykle, a potem już <laughs> generalnie nikogo ten temat nie obchodził. Tak działają media, no ale czego się możemy spodziewać. Więc sprawa dość ucichła. Teraz największy temat, jaki będzie, to oczywiście dziesiątego października, czyli siedemdziesięciopięciolecie założenia Partii Pracy Korei. Jest to partia, która rządzi K R L D. Kim Jong Un jest przewodniczącym tej partii i w tą sobotę będzie wielka parada wojskowa. Ostatnio ambasador K R L D przy O N Z oświadczył, że Korea Północna musi być na tyle silna, żeby mogła e, zabezpieczyć swoje interesy i swoje bezpieczeństwo przed zakusami zagranicznych sił. Oczywiście tutaj chodzi o Amerykanów między innymi. E, I e, Korea Północna musi się zbroić i musi posiadać dużą siłę. Więc e, te jego słowa sugerują, że Korea Północna dalej będzie oczywiście inwestować w nową broń, w e, nowe uzbrojenie. E, nie mają zamiaru e, zaprzestać e, swojego programu nuklearnego czy rakietowego. Czego się możemy spodziewać po tej ogromnej defiladzie, na którą notabene ja chciałem pojechać właśnie z moją grupą w tym roku, niestety nie udało się. Możemy się spodziewać, że K R L zaprezentuje światu swoją nową broń strategiczną. Może być to jakaś nowa rakieta, może być na przykład to pocisk a, z kilkoma głowicami nuklearnymi, prawda? Albo pocisk z głowicą termojądrową, albo może być to nowoczesna łódź podwodna, która jest w stanie wystrzeliwać pociski nuklearne. Jest też taka możliwość. Korea Północna posiada łodzie podwodne, które są w stanie wystrzeliwać rakiety, ale jeszcze nie było Nigdy chyba do tej pory mowy o tym, żeby łodzie podwodne K R L D potrafiły wystrzeliwać rakiety uzbrojone w broń nuklearną, głowice nuklearne. Więc zobaczymy, co zaprezentują na tej defiladzie. Pod Pjongjangiem znajduje się poligon Mirim, gdzie odbywają się właśnie ćwiczenia przed każdą taką wielką defiladą i tam już zebrano bardzo dużo sprzętu wojskowego, wozy pancerne, czołgi, wyrzutnie rakiet i zdjęcia satelitarne pokazują żołnierzy, którzy maszerują w kolumnach, którzy trenują przed sobotnią defiladą. Będzie to na pewno duża, duża impreza. Podobno także we wtorek, szóstego października w nocy w Pjongjangu e, można było usłyszeć bardzo dużo ciężkiego sprzętu, który jechał ulicami miasta i wręcz mieszkańcy zostali obudzeni przez tą ilość sprzętu, która jechała pewnie właśnie na poligon, a może trenowali w nocy, nie wiem. A więc e, świadczy to o tym, że to będzie naprawdę duża impreza, która zostanie zorganizowana pomimo tego, że Korea Północna jest no, obecnie w kwarantannie, cały kraj jest zamknięty, no i bardzo się władze obawiają oczywiście koronawirusa, ale najwyraźniej impreza, zorganizowanie tej wielkiej epickiej imprezy jest ważniejsze niż przeciwdziałanie koronawirusowi. Pamiętajcie o tym, że obecnie oficjalnie wciąż w kraju nie ma żadnych przypadków zakażenia tym wirusem, więc może dlatego władze postanowiły jednak zrobić taką paradę. Do Pjongjangu zjeżdżają się już delegacje z całego kraju, różnych urzędników, żołnierzy, którzy będą brali udział w tej defiladzie, w tej, w tym całym święcie, bo to jest święto narodowe w K R L D. Czy ta impreza będzie mm, na żywo w koreańskiej telewizji? Może tak, może nie. W przyszłości władze K R L D puszczały już defilady na żywo, ale nie zawsze. Czasem się zdarzało, że puszczali je dopiero w telewizji po fakcie. Więc y, trudno powiedzieć, czy będzie to od razu puszczone w telewizji. Jeśli to będzie puszczone w telewizji północno-koreańskiej na żywo, to będziecie mogli to także oglądać w internecie, bo są strony internetowe, które publikują live streamy z telewizji K C T V z Korei Północnej, więc może uda nam się w sobotę rano, prawdopodobnie między dziewiątą a dwunastą czasu lokalnego koreańskiego, czyli to jest jakaś druga, czwarta czasu polskiego w nocy, może się uda obejrzeć tą paradę. Ja z przyjemnością ją później obejrzę powtórkę lub na żywo, żeby się przekonać, co właśnie Koreańczycy pokazali, bo to, no, może być naprawdę ciekawe wydarzenie. To tyle, jeśli chodzi o najnowsze newsy prosto z Korei Północnej. Dajcie mi znać, czy chcielibyście oglądać takie skróty wiadomości tutaj na kanale i więcej komentarzy. Ja postaram się wrzucić właśnie już wkrótce pierwszy odcinek siódmego sezonu Pozdro z K R L D. Mam nadzieję, że w sobotę on się pojawi.
I później będą publikowane raz w tygodniu właśnie w sobotę regularnie. Trzymajcie mnie za słowo i motywujcie mnie do montowania tych odcinków, żeby one się regularnie pojawiały. Dziękuję wszystkim, którzy oglądają, komentują, łapkują w górę i wspierają na Patronite lub w innej formie, bo to naprawdę pomaga teraz w tej sytuacji, gdy no, straciłem główne źródło dochodu, jakim było prowadzenie wycieczek e, przez koronawirusa, więc jestem naprawdę wdzięczny wszystkim osobom, które wspierają na Patronite e, i łapkują w górę i udostępniają dalej filmy, bo dzięki temu dalej mogę robić to, co robię. Dziękuję za wszystko, do usłyszenia i do zobaczenia już wkrótce. Miejmy nadzieję, że w Pjongjangu. Trzymajcie się, cześć!